Witam Was w filmie, w którym przedstawię tier list do League of Legends na aktualizację jedenaście kropka dziesięć na low elo, jak i high elo. Wszystkie tier listy będą przewidywane, gdyż jest dopiero początek aktualizacji, więc no nie da się tego zrobić analitycznie. Jednak zazwyczaj wszystko się zgadza. Również przed chwilą jeszcze zachęcam do zostawienia subskrypcji, gdyż bardzo mały procent z Was subskrybuje mój kanał, a kliknięcie tego czerwonego guzika nic Was nie kosztuje. A więc ja już nie przedłużam, przechodzimy do materiału. Pierw standardowo zaczniemy sobie od low elo i od topa. Na topie zachodzą tylko dwie zmiany. Malphite spada z O P tier do S tier, nie dostał żadnego nerfa, jest to tylko poprawka, a na jego miejsce wskakuje Sett, który też jest poprawką z poprzedniej aktualizacji jedenaście kropka dziewięć, w której dostał spore buffy i nie doceniłem jego potencjału. Nerf Dariusa nie zrzuci go do S tieru, a buffy Kennena i Kayle również nic nie zmienią na low elo. To było na tyle, jeśli chodzi o tier listę na topa, przejdziemy teraz do dżungli. W tej aktualizacji żaden jungler nie został zmieniony, jednak w tier liście jest jedna zmiana. Skarner spada z B tieru do C tieru, co jest poprawką. Jeżeli jesteście w low elo, a zapewne większość z was jest, powiedzcie, jak często gracie na Skarnera. Jak już na to pytanie sobie odpowiedzieliście, już wiecie, dlaczego spada do C tieru. To było na tyle, jeśli chodzi o dżunglę, przechodzimy do mida. Na midzie mimo kilku zmian w tej aktualizacji nic się nie zmienia. Nerf Talona był minimalny i Talon nadal się utrzymuje w A tierze. Tak samo z Katariną ten nerf był malutki, więc zostaje ona w O P tierze. A nerf Galio był bardziej pod high elo, no i na low elo utrzyma się w tym A tierze. To było na tyle, jeśli chodzi o mida, przechodzimy do bota. Na bocie jest zero zmian, chociaż w aktualizacji nastąpiła zmiana Jinx. Zmiana chociażby jej R-ki na low elo za dużo nie zmieni, na przykład dlatego, że na niższym poziomie mało kto zabiera Jinx obiektywy. To było na tyle, jeśli chodzi o bota, przejdźmy do supporta. Na supporcie aktualizacji było trochę zmian, jednak jest tylko jedna zmiana, a dokładniej Zyra awansuje z A tieru do S tieru. Buff Lux na pewno jej nie wrzuci do O P tieru. Thresh i tak był już jeden z lepszych w tym S tierze, więc na pewno nie spada do A tieru przez jego nerfa. Buff Yuumi nie da jej S tieru, jak i również nerf Barda nic nie zmieni na low elo. A więc to by było na tyle, jeśli chodzi o supporta, co jest równoznaczne z końcem low elo, dlatego przejdziemy teraz do high elo, czyli wyższej platyny i wyżej. Na topie w high elo więcej zmian. Kayle dzięki swoim buffom awansuje z A tieru do S tieru, Kamilka i Riven spadają z O P tieru do S tieru, a na ich miejsce wchodzi Sett i Shen. Sett, Shen, Kamilka ani Riven nie dostały żadnych zmian w tej aktualizacji, jednak są to poprawki. Co do nerfa Dariusa, on go nie zrzuci z O P tieru, a buff Kennena nie da mu A tieru. To było na tyle, jeśli chodzi o topa, przejdziemy do dżungli. W tej aktualizacji żaden jungler nie dostał zmiany, więc zero zmian w tej tier liście. Jednak wiadomo, jest to kosztem reworka dżungli, a jeśli jeszcze o nim nie słyszałeś, to w prawym górnym rogu właśnie ci się wyświetla teraz link do filmu, w którym omawiam rework dżungli i całą aktualizację jedenaście kropka dziesięć. To było na tyle, jeśli chodzi o dżunglę, przechodzimy do mida. Na midlane jest zero zmian. Nerf Katariny, tak samo jak na low elo, nic nie zmienia, gdyż był on mały. Nerf Talona nadal go nie zrzuci do A tieru, a nerf Galio nie zabierze mu A tieru, jednak jest już tak na tej granicy A i B tieru, ale wiadomo, Galio jest bardziej grany na profesjonalnej scenie niż w takim diamencie czy wyższej platynie, dlatego też zostaje w A tierze. Gdyby ta tier lista była do Challengera, prawdopodobnie by spadł do B tieru. Jednak to nie jest żadna tier lista do Challengera, a to jest koniec mida, przechodzimy do bota. Na bocie zero zmian, gdyż nerf Jinx nie rzuci jej do S tieru. Tutaj nie ma tej sytuacji co na low elo, o której mówiłem, tutaj gracze Jinx zabierają często te obiektywy. Jednak to, że Jinx będzie zabierała mniej obiektywów, nie znaczy, że będzie gorszą postacią. Nadal będzie jedną z silniejszych A D carry i zostanie w O P tierze. To było na tyle, jeśli Jeśli chodzi o bota, przejdziemy do supporta. Na supporcie w high elo tak samo jak na low elo, Zyra awansuje z B tieru do A tieru, tylko w low elo awansowała z A tieru do S tieru, no ale bynajmniej awansuje. Buff Yuumi nie daje jej S tieru, nerf Lux nie daje jej A tieru, nerf Thresh nie rzuci go do S tieru, jednak wydaje mi się, że jeszcze jeden mocniejszy nerf i już może spaść do tego S tieru, a nerf Barda nie jest na tyle duży, żeby spadł do A tieru. To by było na tyle, jeśli chodzi o supporta. Ja również wam dziękuję za oglądanie, jeśli film się spodobał, zachęcam do zostawienia subskrypcji, jak i łapki w górę. Również chciałbym powiedzieć, że prawdopodobnie na moim kanale nie pojawi się opis aktualizacji jedenaście kropka jedenaście, ale już potem, czyli od aktualizacji jedenaście kropka dwanaście, będą się już wszystkie aktualizacje pojawiały regularnie. Dobra, ja już nie zabieram wam więcej czasu, dziękuję jeszcze raz za oglądanie, do zobaczenia, cześć.